Żebym ja to wszystko przesłuchała.
Tak, przejrza- przejrzała, no i przysłała.
A jak jest ta transkrypcja, to wszystko się pisze, po prostu wszystko, co jak to się powtarza, to jest po prostu koszmar, koszmar, to się tego w ogóle nie da czytać, nie?
No. Ktoś chrząknie i też, no.
Bo nie, ale ma być wprowadzona zmiana, że ma być, ma być nagryw...
Nie, nie, tym bardziej, wiesz, jeżeli ktoś się jeszcze wysławia porządnie, to pół biedy.
No ale wiesz, ludzie się denerwują, powtarzają, no a transkrypcja wszystko leci, wszystko po kolei.
No wiem, wiem. Wszystko, no.
Ktoś pięć razy powtarzy to samo słowo, bo tam myśli czy cokolwiek, to oni pięć razy to napiszą, nie?
Aha. No niestety.
I te, no tak muszą.
Ale wiesz, to na, na to, to ja uważam
I mm, ale wiesz, co jest lepsze, bo ma być powrót do poprzedniego protokołu, wspomaganego oczywiście nagraniem, więc taki jak protokół był, a jak ktoś będzie miał...
nagraniami. Mhm. Aha, czyli ktoś będzie się kwestionował, no i bardzo dobrze. O, takie, no, takie spoko, no.
Tak, bo to wiesz, ten dobry był protokół, bo w istocie co do zasady istota była, więc nie trzeba było, a jak będą jakieś wątpliwości, czy zostało zaprotokołowane, czy nie, to będzie się odsłuchiwało i...
Istotne, że...
A wiesz, powiem tak, w osiemdziesięciu tam pięciu, nawet do dziewięćdziesięciu procent przypadków nie trzeba będzie nawet tego odsłuchiwać, bo, bo nie, nie?
Chociaż pamiętam, e... no. Mhm.
Także tu... Teraz chłopcy panie trener nie przyjdą.
O, zapląsał.
Nie, jeszcze nie.
Jezu, będę musiała muzę tutaj podłożyć pod to, bo to się nagrywa. Chcesz zajrzeć w obiektyw?
Nie, chciałam, zastanawiałam się, co tam się dzieje, że ktoś tak trąbił. Jak widzę takie ciężarówki, jak jadące za mną, to się tak boję.
No.
Po tym wypadku ostatnio.
E, Gdzieś potem i we Francji, i tutaj w Polsce, tak.
No, no, no ale tu co było przy Szczecinie, nie? Co najechał i...
Tak, to na rondzie jakimś?
Y, nie, to w Szczecinie na tej, tam jest zjazd na ten restaurację piętnasty południk, a do Szczecina się jedzie prosto, nie? To w lewo, w prawo jest i tam się zatrzymały samochody, a ciężarówka.
No. I zginęli?
Pół na nogami. Spalili się, trzy osoby się spaliły w samochodzie, no bo jak jesteś, ciężarówka najechała, wiesz, paliwo, a przypięci pasami, nie?
<gasps> O Jezu, to nie... Tak, no to Jezu. Bo mojego znajomego em, jakiś tam siostrzeniec właśnie tak zginął we Francji.
Spaliły się trzy osoby.
Słuchaj, że właśnie e, stał, przed nim stała ciężarówka, on się zatrzymał, a za nim go wgniotła.
I za nim. I któregoś razu też mieli taki proces, że właśnie też tak było, wjechała druga potem, tak zmiażdżyła samochód, a kobieta przeżyła.
Harmonię. No, no. <gasps>
I to nawet miała chyba nogę złamaną i rękę i naprawdę jakieś pikusiowate te, ale po prostu jak oglądaliśmy te zdjęcia, ja mówię, nie miała, ona została wypchnięta, cabrio się zrobiło i była Passatem, z tyłu nie miała szans przeżycia, a było tak naprawdę żadne te, no oprócz psychiki, nie, która
O Jezu. No, w porównaniu, no. No, no. Mhm. Tak.
bardzo ładna, bardzo ładna akcja.
O, bardzo ładnie. Trener nie obronił.